Jesteśmy na Międzynarodowej Konferencji Instruktorów i Trenerów Pływania organizowanej przez Polski Związek Pływacki. Dzisiaj moim gościem jest Bartek Kizierowski i mam przyjemność podpytać się, Bartku, jak wrażenia po tej konferencji, bo jesteśmy w trzecim dniu, więc dużo programu już za nami.
Bardzo pozytywne. Myślę, że się udała konferencja na, na dziesięć. Troszeczkę późno zaczęliśmy organizację tego, mówię myśmy, ponieważ brałem udział właśnie, w, pomagałem w organizacji tego, byłem odpowiedzialny za sprowadzenie gości z Anglii, z Ameryki. Myślę, że wykłady naszych gości angielskojęzycznych były bardzo dobre, wszystkie były bardzo dobre, no ale ponieważ ja byłem troszeczkę bardziej interesowany tą częścią, więc trochę bardziej zwracałem na to uwagę. Dużo fajnych informacji o pływaniu, o psychologii pływania, o technice pływania, wszystkiego tego, co, co, co wiąże się z naszym sportem i mam nadzieję, że uczestnicy wy, wyjadą stąd z napałem, z większym napałem na to, żeby teraz pracowali, bo o to chyba chodziło.
Zaprosiliście gości międzynarodowych. Co tutaj chcieliśmy osiągnąć przez zaproszenie właśnie danych nazwisk?
No pokazanie troszeczkę innej formy trenowania, pokazanie innej formy podejścia do zawodników, komunikacji. Wydaje mi się, że każdy trener powinien mieć swój jakiś tam model pracy i wiedzieć, w jaki sposób chce prowadzić swoją grupę, ale każda informacja, każdy nowy utytułowany trener powinien dać nam jakieś coś do myślenia. Ja myślę, że nie powinniśmy zmieniać od, od razu wszystkiego i robić tak, jak inni to robią, ale w sporcie, w życiu chodzi o to, żeby się polepszać z, jak gdyby z dnia na dzień. W związku z tym tego typu spotkania powinny dać jakiś impuls trenerom, żeby troszeczkę inaczej podejść do tego sportu i ewoluować, tak jak, tak jak w życiu.
Mhm. A co było taką największą inspiracją, o czym mówili nasi goście? Tak jak i dla ciebie, i dla być może dla środowiska, tak jak miałeś okazję już porozmawiać po tych wykładach wszystkich.
No wydaje mi się, że podejście trenerów i, i rola trenera w dzisiejszym sporcie. Wiadomo, że młodzi ludzie teraz są inni niż dwadzieścia trzydzieści lat temu. W związku z tym podejście do motywacji, do codziennej, wyciskanie codziennych potów w wodzie tych zawodników musi być trochę inne też. I tego, tego się dowiedziałem troszeczkę ja też więcej, mimo tego, że znam te osoby i często rozmawiamy, ale usłyszeć to na, na takim wystąpieniu, myślę, że, że powinno nam dać, da, dać nam taką właśnie nową motywację do tego, jak rozmawiać z zawodnikami, żeby chcieli przychodzić na basen, żeby byli zarażeni pływaniem, sukcesem i, i dawali siebie wszystko na każdym treningu, bo bez tego, bez ciężkiej pracy w tym sporcie niestety daleko się nie zajdzie.
Mhm. A jakbyś miał przytoczyć takie, nie wiem, dwie, trzy myśli, które po tych wykładach w tobie rezonują?
No, zmiana właśnie funkcji trenera z nauczyciela do mentora i potem do menadżera jak gdyby. To są takie pojęcia, które, o których mówił James Gibson, nawiązywał do tego też Irwin i, i, i doktor Selo. I właśnie w jaki sposób trener musi potrafić zmieniać się wraz z zawodnikiem, że ten zawodnik na początku, no, trzeba go nauczyć pływać, trzeba go nauczyć takich podstawowych rzeczy, które mu pozwolą stać się pływakiem, potem trzeba być mentorem, menadżerem, mentorem tego zawodnika i pozwalać mu się samemu rozwijać, no i na końcu mentorem. I wydaje mi się, że często ciężko jest nam trenerom zmieniać się wraz z zawodnikiem i no, to jest wymagające i potrzebne i to było takie bardzo interesujące dla mnie.
Mhm. A dzisiaj, tak jak ty patrzysz na swój zawód, czy ty też uważasz siebie za mentora i menadżera? Czy to dało ci do myślenia i wiesz, nad czym ty sam jako trener musisz pracować?
Znaczy ja ostatnio pracuję z różnymi kategoriami wiekowymi, od, od małych dzieci, gdzie tam ta funkcja jest bardziej jako nauczyciel, aż do pracy z trenerami wręcz. W związku z tym odpowiednio do kogo mówię, do z kim pracuję, no to muszę in, w inny sposób jak gdyby w swojej głowie do tego podejść. I to jest fascynujące i to bardzo lubię i, i jest to nowe, no bo już od ponad dwudziestu lat jestem trenerem. Byłem zawodnikiem też trochę czasu, w związku z tym taka ta ewolucja mojej funkcji w pływaniu też się zmienia i to mi się bardzo podoba, jest fascynujące i mnie trzyma przy tym no, z animuszem do pracy.
A na co dzień jesteś w Hiszpanii, tak jak mówisz, pracujesz od naj-, z dzieciakami od najmłodszych do najstarszych. Faktycznie jest to bardzo mocno rozwijające, no bo wśród trenerów jednak jest taki kierunek, że skupiamy się na danej grupie wiekowej. Co tobie daje jakby taka perspektywa szerokiej pracy z zawodnikami?
Praca nawet z małymi dziećmi może być bardzo edukacyjna dla mnie. Ja może pokazując, w jaki sposób wystartować ze słupka, czy w jaki sposób pływać technicznie, kraulem, czy jakimkolwiek innym stylem, zawsze można się czegoś nauczyć od każdego zawodnika, nawet tego najmniejszego, bo pływanie jest tak skomplikowane i tak złożone i tak indywidualne też, że, że czym więcej doświadczenia mamy, tym wydaje mi się, tym, tym, tym lepsi, lepszymi jesteśmy trenerami. W związku z tym staram się zawsze z każdej sesji jakiejś treningowej wyjść bogatsze, jakieś doświadczenie, które mam nadzieję kiedyś mi pomoże w przekazaniu informacji innym zawodnikom. I to mi się bardzo, pod takim kątem, jak, jak patrzę, z takim nastawieniem na, na pracę z zawodnikami, to też uważam, że jest dużo łatwiejsza.
Dzięki, Bartku, bardzo. Mam nadzieję, że mamy dla Was mnóstwo inspiracji i zapraszamy na kolejne konferencje.